Cześć, w tym filmie poznacie sposób na wyprasowanie swoich ubrań, które są wygniecione i nie miejcie mi za złe to, że teraz jestem jak krowie z gardła, tak powiedzieć, wygnieciony, dosyć mocno powygniatana koszula, w ogóle niewyprasowana, którą wyciągnąłem. I tutaj od razu mówię Wam, że ten sposób, który Wam pokażę, jest absolutnie bez użycia żadnego żelazka, bez użycia żadnej stacji parowej. Po prostu gdzieś musicie wyjść, no nie macie nic wyprasowanego i chcecie się wyprasować szybko, tak żeby to wyglądało jakoś dobrze. Nie żeby tak wyglądało jak ja teraz jestem tutaj <laughs> dosyć nieciekawie. No, ewentualnie zepsuje Wam się żelazko albo nie macie czasu, bo ten sposób, który Wam za chwilę pokażę, jest bardzo szybki <laughs> do wykonania, żeby te zagniecenia na sobie rozprasować. I co do tego potrzebujecie? Nic specjalnego, sposób trochę jakby studencki. Zwykła woda, woda kranowa, po prostu najzwyklejsza woda, jaka może być. I szmatka. Szmata tam może być niebawełniana, nawet taka, byle może nie tyle niesyntetyczna, grubszy jakiś materiał. I dobrze też zwracać uwagę, żeby ta szmatka była oczywiście czysta, ale żeby była też koloru takiego, jakie jest wasze ubranie, które chcecie sobie czyścić. Ewentualnie jak ubranie jest kilkukolorowe, no to najlepiej wybrać właśnie ten kolor neutralny, który na pewno nie będzie barwił, czyli po prostu szmatkę koloru białego. I tutaj też Wam powiem, że nie każdy typ ubrania da się wyprasować tym sposobem, który Wam zaraz pokażę, dlatego że niektóre ubrania są takie, że na pewno kojarzycie sztuczne materiały, szczególnie, że jak tutaj zrobicie sobie małą plamę z wody i ona wyschnie, to będzie widać, że tu jakaś plama była. Nie wszystkie materiały się nadają, musicie tutaj sami ocenić, czy ten materiał można tylko punktowo nawilżyć, żeby nie było żadnych śladów. Ale Wam powiem od razu, że około 90% wszystkich materiałów, jakie są stosowane na ubrania, spokojnie można tym sposobem sobie rozprasowywać. I tutaj dwojako jest rozwiązanie tego sposobu. Jeżeli nie macie jakiejś szmatki białej, to możecie nabrać na dłonie wody, nic specjalnego, tam otrzepać, żeby tam nie było za dużo tej wody nadmiaru, rozetrzeć na dłoniach tą wodę, aczkolwiek one muszą być wilgotne te dłonie i po prostu, <clears throat> oczywiście dłonie też muszą być czyste, sobie tą wilgocią trochę nakładać na ubranie i w ten sposób rozprasowywać. Prostszym sposobem jest właśnie zastosowanie szmatki i to pewnie większość studentów kojarzy taki sposób: szmatkę nawilżacie w wodzie, tak ją wyciskacie, ona nie może być taka kapiąca z niej woda, tylko musi być po prostu ta szmatka dosyć mocno wilgotna. Czuć, że jest mokra, ale żeby z niej jeszcze nie kapała ta woda, czyli ją tam dobrze wycisnąć trzeba. No nawet mam dwie szmatki, nie zauważyłem.
I następnym krokiem jest nic innego po wyciśnięciu tej szmatki, jak po prostu rozcieranie tych zagniecień. Bo zobaczcie, że każda stacja parowa, jaką używa się, te na przykład, zobaczcie, że jak ktoś prasuje zawodowo, to rzadko kiedy używa żelazka w tych czasach, są to stacje parowe, oni wieszają na wieszakach te ubrania i na gorąco. I tutaj oczywiście chodzi głównie o nawilżenie, a to, że dodatkowo jest tam temperatura, to i pod ciśnieniem, no to dodatkowo wnika włókno i szybciej się prasuje. Ten sposób, który Wam pokazuję, jest mega, mega, jak widać, prosty. I możecie naprawdę dobrze się wyprasować. Zobaczcie, ja miałem koszulę niesamowicie wygniecioną. Ona będzie na początku wilgotna, ale w okresach cieplejszych to bardzo szybko wyschnie, bo nie macie jej mokrej jak szmaty na sobie zrobić, tylko wilgotną tą warstwę zewnętrzną. Każde zagniecienie będzie w zasadzie usuwane bardzo szybko, w bardzo prosty sposób. I to jak do Was, na Was, czy już doschnie, ewentualnie możecie to na sobie, tak jak pokazuję Wam, namoczyć, a potem odwiesić to na jakiś wieszak i to sobie jak doschnie, to już na pewno będzie dobrze rozprasowane. Koniecznie musicie to wypróbować, jak nie znacie sposobu. Sposób ara survival trochę taki, ale on jest skuteczny, on naprawdę działa. Ja już od bardzo dawna żelazka nie używałem. Oczywiście tutaj ja tak na szybko Wam pokazuję, ale jeżeli ktoś ma trochę więcej czasu, w 5 minut możecie naprawdę <laughs> wyprasować nieźle ubranie. Oczywiście tutaj jak macie na sobie, no to ciężko Wam będzie tutaj plecy jakoś tam wyprasować dokładniej. No i rozwiązaniem takim jest to, że możecie właśnie powiesić na wieszaku sobie ubranie, docisnąć do jakiejś rzeczy lub ewentualnie położyć na jakiejś kanapie i wtedy sobie plecy też tym sposobem rozprasować. No bo przód to jest najlepsze rozwiązanie właśnie, tak jak ja Wam pokazuję, czyli po prostu na sobie nałożyć koszulę i ją doprasować do własnych zagniecień ciała i tak dalej. No i szmatkę jeszcze raz namoczę. To jest chwila i tutaj chyba nie będę Wam całość pokazywał, jak prasować. Po prostu najlepiej jak sobie wypróbujecie to sami u siebie. Sposób naprawdę mega łatwy. W 5 minut rozprasujecie prawie wszystkie materiały. Tak jak mówiłem wcześniej, te, które nie będą plamy zostawiały, to sobie sprawdźcie wcześniej. No i druga rzecz, że takie wyschnięcie, bo ja tylko nawilżam z zewnątrz ten materiał, on nie jest mokry pod spodem, to bardzo szybko schnie, jeżeli jesteście w suchym jakimś pomieszczeniu. Nawet nie musi być to lato, gdzie wielkie temperatury, tylko po prostu temperatura pokojowa, to jest to chwila i to będzie suche. Nic wielkiego, nic trudnego. Nie wiem, czy to widać, bo ja już widzę od góry, że mi się mocno wyprasowały te zagniecenia, a ja przecież mało tego wcieram. Trochę wilgotności nałapałem, ale Ale to jest na chwilę i tego nie będzie. No i sposób taki, koniecznie to wypróbujcie sami u siebie, zobaczycie, że to naprawdę działa. A jak wam się schrzani żelazko, albo ewentualnie nie macie czasu na coś takiego, tutaj mam zwilgotniałe ślady, ale to też się zaraz wsiąknie i zaraz będzie suche i rozprasowane. To koniecznie to wypróbujcie i napiszcie, jak spróbujecie tego sposobu, jak Wam się udał. Jeżeli chodzi o dżinsy, materiały takie właśnie jak tutaj mam naturalny bawełniany, chodzi o ten, który się prasuje, czy jakieś nawet syntetyki, nie ma problemu z wyprasowaniem tym oto sposobem dosyć takim a la survivalowym. Dzięki za obejrzenie tego filmu i czekam na Wasze komentarze, jak Wam się udało. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć!